Cześć, witajcie, z tej strony witam was w kolejnym odcinku Minecraft. Dzisiaj gramy w Brawl Stars, słuchajcie, ostatnio otworzyłem jakieś pięćdziesiąt skrzynek, nic nie wyleciało. E, słuchaj, Jezus ma... Jezus Maria! Dobra, lecimy z rundkami, na przykład polecimy sobie dzisiaj z... E, na przykład, no nie wiem, Showdown, bo jest nowy ten, e, nowa mapcia, to sobie pogramy z mapcią. No dobra, lecimy. Ja ogólnie odblokowałem skrzyneczkę. Um, no gdzie to jest? O! Czemu mi się to ładuje? Nieważne. E, tutaj e, otworzyłem skrzyneczkę, wiadomo, nic nie wylatuje, tak? Tylko trzysta i mamy Tika, tak? Najlepszą postać tutaj. To lecimy sobie, pogramy. Bibi, bo ona jest y, fajna do tego trybu. Tak samo jak jest dużo skrzynek, y, w ogóle mogą pokazać, jaki jest tryb. A już nieważne. Pogramy sobie tak, y, to lecimy. Koldzik, Poco, Shelly. Dobra, y, sto procent. I gramy. sto procent, gramy. Nie wiem, czy mi się coś zawiesiło, czy co. Halo? O, dobra, jest. Internet słaby, bo... Jest jaki słaby internet, ja muszę do tych krzaków dojść, jak mi się kręci twarz, Bibi, pałce. Dobra, jakoś tutaj... No, się ruszyć nie mogę, no. A ja. A ja. A ja. No się chce ruszyć, a ja. No dlaczego? Jakby tu ktoś podszedł. Jak tu już jest dym do mnie, dlaczego ja uciec? No. Tak jakby ruszać się w ogóle nie mogę. Nie wiem czemu, słaby zasięg, czy co? Piper, Piper. Okej. Nie, Piper. No. No trudno, Piper mnie zabiła. Szybka runda. Minus dwa. Hmm, szkoda. Szkoda, że mnie zabiła, ale słaby taki internet nawet tutaj się zawiesza. No halo. Coś nie działa, <laughs> słuchajcie, nie wiem czemu i... Halo. O, jest. osiem. dziewięćdziesiąt dwa żetony, to za chwilę skrzyneczka. Dobra, co my tu mamy? Manojek. Manojek.
Musi mi się tak zacinać puchagam, grajmy już. Skąd? Nie! I Gengraba włączyłem, bo jakie to jest słabe. Gengraba, nie, wyjść, no. Jeszcze nie zdążyłem kliknąć wyjście. Dobra, to jest pech, jakiego pecha nie miałem i nigdy nie będę miał. Znaczy, no teraz jest. To mi się trochę pomyliło, dobra, sto procent. Co, już wszyscy poszli? A ja tu stoję? O, Frank to jest ten. <clears throat> Nie wiem, z kim gramy. Z Frankiem? To ja sobie tu postoję. Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Halo, halo, halo. No nie, mam jednego klejnota, ale raczej sobie nie poradzę. No dawaj, dawaj jego, bo ja się tak jakby ruszać nie mogę. O, już mogę. <clears throat> O Jezus. O nie, misiu, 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 misiu. A ja się ruszać nie mogę. Nie wiem, co się tu dzieje. Na razie jakaś zwariowana ta gra. Halo, no się ruszać nie mogę. Dlaczego? No dawaj, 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 dawaj. No i przez ten internet, co tu się dzieje? A, jeszcze misiek. Dlaczego ja do niego podchodzę? Co? Zabiła. E, normalnie już chodzę, okej. siedemdziesiąt pięć H P, dobra. Oni mają jeszcze jeden jakiś klejnocik, ten. Dobra, zabij. Mam jeden klejnocik. O nie! Jeszcze misiu tu idzie. Jakim cudem on się tu dostał? Jeszcze ulta nie mam. No i przegraliśmy, dziękuję. <sighs> Jeju, jak to jest słabe to granie w... No jeszcze się tu zawiesiłem, dobra, nieważne, nie? Minus trzy. To otworzymy skrzynkę by, przynajmniej. Dziękujemy. Dobra, otwieramy. <laughs> Nie zapomniałem. O, dobra, jest. Okej, jeszcze ładowanie mi się wzięło sobie. Pam. No i co, jeszcze gem. dwanaście gemów?
Wow! Nie chcę z tobą, Manojek. Dziewięć co? Ale mi to ułatwiło sprawę. Taki mały internet jeszcze mi się jak zbagowało. O, punkty mocy do Crowa mogę. A, dobra. Dobra, wziąłem punkty mocy do Crowa. Błagam, nie ładuj się długo. A jednak... O, kruk. dwadzieścia siedem punktów. O, jeszcze mogę ulepszyć. To idę do skle- do postaci. Co? <laughs> Dobra, innym razem. A do Gina? E, nie. Znaczy, tu jest tańsze. Jest takie trzysta pięćdziesiąt, tak? I po co mam kupować... Znowu mi się tutaj wzięło. Po co mam kupować za na przykład stówkę takie, jeżeli mogę za czterdzieści osiem złotych? No to po co mam kupować to, jeżeli mogę tańsze? Prawda? No to le- lepiej robić tańsze niż droższe. Tak fajnie. Ona jest przecie- przeceniona. Ale fajnie by było jakiegoś skina kupić. Tego najfajniej, nie? Wtedy bym miał wszystkie skiny do Colda. Wszystkie, które są. Okej. Słuchajcie, chwila przerwy. Dobra, słuchajcie, jestem po przerwie ym, mityczny. No to jak mówiłem, lepiej kupować te tańsze niż te droższe, bo... No i w jakim to jest sens, żebyście marnowali więcej pieniędzy, nie? Dobra, to ja nie, nie przynudzam, bo... Nie, znaczy nawet... Mamy mało kasy. Znaczy internetu, Boże. E, mamy za to dużo gemów. Może też można powiedzieć, że mamy dużo. E, to co my z tym zrobimy? Gramy. Tym razem pogramy sobie na przykład Barleyem. Lecimy. Ok. Ile to już trwa? Ósma. No okej. To lecimy sobie z... Stówka, stówka. Nie! Już mnie ktoś atakuje. Zostaw mnie. Błagam, zawieszam się. No jakby tu była jakaś strefa, do której dojść nie mogę.
A, to samo wszystko rzucę, jakby naprawdę nie było czegoś. Co jest? Okej, rzucę sobie tak. Lec, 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 lec i tak macha z ręką. A masz, a masz. Nie wiem, jak ja to wygram, ani albo przegram, ale raczej się nie uda. Ja chcę zginąć. Dajcie mi zginąć. Daj mi zginąć. No dawaj. Dziękuję. Dałaś mi zginąć. Ile? Plus trzy. No, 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 okej. O, akurat dziesięć ile chciałem. Słuchajcie. Dzisiaj było bardzo zawieszona gra i dziwne to było, bardzo dziwne. Słuchajcie, yy, bardzo was przepraszam za tyle dni przerwy od YouTube'a, ale no dużo się działo. Jakieś tam wycieczki, nie wycieczki, trochę pomagania, nie pomagania, zapominania. Dlatego słuchajcie, to było dzisiaj na tyle z tego odcinka. Widzimy się w kolejnym. Do widzenia. O.